Pamiętacie Rambo i jego karabin maszynowy? To M sześćdziesiąt występował zarówno w części pierwszej, jak i w drugiej, ale tu już zmodernizowany. Filmowcy uwielbiają tę broń. Trudno zliczyć wszystkie produkcje, w których wystąpiła. I nie były to tylko obrazy poświęcone wojnie w Wietnamie, której stała się symbolem. M sześćdziesiąt powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku jako wynik prac nad nowym K M-em dla amerykańskich żołnierzy. Nowa konstrukcja wykorzystywała rozwiązania z niemieckich karabinów maszynowych M G czterdzieści dwa i F G czterdzieści dwa. Od początku żołnierze skarżyli się jednak na liczne problemy, w tym z niezawodnością. W efekcie w latach dziewięćdziesiątych Amerykanie zastąpili M sześćdziesiąt belgijskim karabinem maszynowym F N MAG, konstrukcją równie wiekową, ale bardziej niezawodną. Jako M dwieście czterdzieści stała się podstawowym uniwersalnym karabinem maszynowym amerykańskiej armii. Historia M sześćdziesiąt jednak wcale się nie skończyła. Najnowsza, zmodernizowana wersja broni w dwa tysiące szesnastym roku weszła na wyposażenie duńskiej armii.